Cześć, Adrian Sikora z tej strony. Witam w kolejnym odcinku Trenuj z Adrianem. W dzisiejszym odcinku będziemy doskonalić przyjęcie i zagranie wewnętrzną częścią stopy. Do tych ćwiczeń, które dzisiaj zaprezentuję, będzie nam potrzebna piłka i ławeczka. Ewentualnie jak ktoś nie ma ławeczki, może sobie gdzieś wykorzystać płot, jakąś ścianę. Liczę na Waszą inwencję. W pierwszym ćwiczeniu będziemy uderzali piłkę wewnętrzną częścią stopy i przyjmowali również wewnętrzną częścią. Zagranie, uderzenie, przyjęcie, mocne zagranie i przyjęcie. Po trzydzieści uderzeń na prawą nogę, trzydzieści uderzeń lewą nogą, czyli mocne zagranie, przyjęcie wewnętrzną, zagranie, przyjęcie. W kolejnym będziemy uderzali dalej wewnętrzną częścią, tak jak wspomniałem na początku, wewnętrzna część stopy i przyjęcie. Tym razem będzie wewnętrzna część stopy trzydzieści uderzeń, ale bez przyjęcia tym razem. Będziemy uderzali raz za razem wewnętrzną częścią stopy. Pamiętać, żeby przy uderzeniu usztywnić nogę i wszystkie ćwiczenia wykonujemy dokładnie, skoncentrowani. I tak jak mówiłem, trzydzieści prawa i trzydzieści lewa noga. Kolejne ćwiczenie. Uderzenie wewnętrzną częścią stopy prawą nogą, przyjęcie prawą, ale już ustawiam sobie to, żeby uderzyć na lewą, czyli zagrywam. Najpierw pokażę powoli. Prawą sobie ustawiam na lewą, zagrywam lewą. Lewą ustawiam na prawą, zagrywam prawą. Czyli lewą przyjmuję, prawą zagrywam. Prawą przyjmuję, hop, teraz lewa. I na zmianę. I tak, żeby trzydzieści uderzeń prawą i trzydzieści uderzeń lewą nogą. Pamiętajcie, żeby to piłka ma nas słuchać, a nie my piłki. Następne ćwiczenie. Zagranie wewnętrzną częścią stopy i przyjęcie wewnętrzną, ale za nogą postawną, za nogą lewą, czyli pokazuję najpierw powoli, hop, Czy zagranie zapiętą, hop, zagranie prawą zapiętą, zagranie, hop. I też trzydzieści uderzeń lewą, trzydzieści uderzeń prawą nogą. W kolejnym ćwiczeniu stajemy troszkę bliżej i będziemy uderzali z pierwszej piłki, ale z każdym uderzeniem będziemy się delikatnie oddalać, czyli im dalej jestem, tym to uderzenie o ławeczkę, płot czy ścianę musi być mocniejsze. Jak już jestem po kilku uderzeniach, to znowu podchodzę coraz bliżej i znowu się oddalam. I to samo prawa i lewa noga. Czyli zaczynam z bliskiej odległości i oddalam się pięć sześć metrów do tyłu i znów wracam. Pamiętajmy cały czas, żeby i prawą, i lewą nogę doskonalić. Kolejnym ćwiczeniem będzie zagranie wewnętrzną częścią stopy i przetoczenie piłki kierunkowe na lewą nogę podeszwą, czyli pokazuję uderzenie, zatrzymuję piłkę, przetaczam, uderzenie lewą. Prawą zatrzymuję, przetaczam, lewa zatrzymanie, przetoczenie, uderzenie z prawej. Czyli zrobimy to troszkę szybciej już bez zatrzymania. Hop. I trzydzieści prawa, trzydzieści lewa. Oczywiście, jeżeli ktoś opanuje to już na tyle, że piłka nie będzie mu odskakiwała ani uciekała, może sobie zwiększyć, może sobie podnieść skalę trudności i tych uderzeń zrobić po sześćdziesiąt na nogę. Kolejnym ćwiczeniem będzie uderzenie wewnętrzną częścią stopy o, o ławeczkę. W poprzednich przyjmowaliśmy prawą czy, czy stopą, rolowaliśmy piłkę. Teraz będzie przyjęcie lewą, czyli muszę tak ustawić ciało, żeby Skręcić tułów i lewą zagrywam prawą, przyjmuję, odwracam ciało, skieruję, lewą sobie przyjęcie kierunkowe, na lewą nogę uderzenie, uderzenie lewą i znowu w drugą stronę ciało kieruję, skręcam, prawą, prawą sobie zagrywam. Czyli pokażę najpierw powoli, uderzam prawą, kieruję ciało, żeby zagrać sobie kierunkowo lewą i tu uderzam lewą, ciało skręcam, żeby na prawą nogę, czyli, czyli pamiętajmy, prawą, lewą, jak prawą zagrywam, lewą przyjmuję, lewą zagrywam, prawą przyjmuję. Czyli pokażę to szybciej, hop, uderzenie, hop, prawa zagranie, hop, lewa przyjęcie, lewa zagranie, prawa przyjęcie, hop, lewa i też po trzydzieści uderzeń na prawą i na lewą nogę. Na samym początku powiedziałem, że będziemy doskonalili uderzenie wewnętrzną częścią stopy i przyjęcie wewnętrzną. Ostatnie ćwiczenie będzie takie gratisowe, troszkę inne, bo będzie przyjęcie zewnętrzną częścią stopy. Czyli zagrywam prawą i przyjmuję lewą wewnętrzną. Zagrywam lewą i przyjmuję prawą. Czyli lewa zagranie, prawa przyjęcie, prawa zagranie, lewa przyjęcie. I trzydzieści prawa, trzydzieści lewa noga uderzeń. Najpierw oczywiście komu to trudność sprawia, może sobie to robić powoli, a komu to już wychodzi coraz szybciej. Ale pamiętajmy, lepiej zrobić to wolniej, a dokładniej niż szybko, a niedokładnie. Dzięki za dzisiejszy trening. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Na szlaku kultury.